W Domu Kultury w Rybniku Chwałowicach odbyła się uroczysta gala 14. Szlachetnej Paczki w Rybniku i w Rydułtowach. Impreza stanowiła podsumowanie osiągnięć 14. edycji akcji, a także była swoistym podziękowaniem dla wszystkich tych, którzy zaangażowali się w działania wolontaryjne na terenie naszego regionu.
Już po raz 14. liderzy i wolontariusze Szlachetnej Paczki podjęli intensywne działania, których celem była materialna pomoc rodzinom w okresie świąt Bożego Narodzenia. Na terenie Rybnika szlachetna aktywność prowadzona jest w dwóch rejonach: Rybnik Północ i Rybnik Południe. W ubiegłym roku udało się zdziałać naprawdę wiele i pomóc znaczącej liczbie rodzin. Warte podkreślenia jest, że wolontariusze z Północy pobili ogólnopolski szlachetny rekord.
30 rodzinom w rejonie Rybnik Północ, a naszym rekordem było 89 paczek dla jednej rodziny. Jest rekord na całą Polskę.
Jak zaznacza lider Szlachetnej Paczki w rejonie Rybnik Południe Adam Kania, w Rybniku udało się zrealizować 100% pomocowej normy.
Jeśli chodzi o mój rejon, czyli Rybnik Południe, 62 rodziny obdarowane, czyli 100% zrealizowanego planu, który początkowo był trochę mniejszy, okazało się, że mamy większe możliwości.
Liderzy rybnickich rejonów Szlachetnej Paczki nie ukrywają, że w kolejnej jubileuszowej 15. edycji akcji oczekują wzmocnienia szlachetnej drużyny i dotarcia do większej liczby potrzebujących.
Przede wszystkim zwiększona liczba rodzin, a co za tym idzie też większa ilość wolontariuszy, żeby dotrzeć do tych najbardziej potrzebujących rodzin w naszym mieście Rybnik.
Patronat honorowy nad galą objął prezydent Rybnika Piotr Kuczera. Włodarz nie ukrywa, że społeczne działania i niesiona przez rybniczan pomoc dla potrzebujących to prawdziwy powód do dumy.
Zawsze mnie bardzo cieszy fakt, że mieszkańcy Rybnika angażują się w życie społeczne miasta, w pomoc drugiemu człowiekowi, drugiemu mieszkańcowi. To jest bardzo szlachetne, bardzo dobre i w pewnym sensie na pewno będę animował te działania.
Były łzy wzruszenia, gorące podziękowania i radosne uśmiechy. Szlachetną galę uświetnił koncert Tomasza Żółtko oraz zespołu Chwila Nieuwagi.